Słuchając tego nagrania, przeprowadzisz trening wyobrażeniowy sprzyjający poprawie funkcji motorycznych. Podczas samego wyobrażania sobie ruchu występuje pobudzenie mięśniowe, a na poziomie mózgowym aktywizowane są w większości te same obszary, co w przypadku wykonywania rzeczywistego ruchu. Nasz umysł wysyła impulsy do ciała, bez względu na to, czy dany ruch wykonywany jest w wyobraźni, czy w rzeczywistości. Wizualizacja ćwiczeń i czynności, do których samodzielnego wykonania dążysz, będzie rodzajem mentalnego treningu wyobrażeniowego stanowiącego element procesu rehabilitacji. Kreatywne tworzenie wizualizacji, odczuć i obrazów związanych z ruchem będzie stymulować właściwe dla aktywności fizycznej obszary w Twoim mózgu i aktywować Twoje mięśnie. Niesamowity potencjał naszego umysłu pozostaje wciąż w ogromnym stopniu niezbadany. Wiadomo jednak, że pokonywanie wszelkich granic uznawanych za niemożliwe do pokonania zaczyna się właśnie w naszych myślach. Każdy sukces poprzedzony jest wyznaczeniem celu i wyobrażeniem sobie drogi do niego. Częsta i wyraźna wizualizacja pożądanego przez nas stanu rzeczy jest pierwszym krokiem przybliżającym nas do osiągnięcia upragnionego celu. Wszystko ma swój początek w wyobraźni, dlatego też i przy jej pomocy powinniśmy dbać o swoje zdrowie. Przyjmij wygodną pozycję. Weź kilka spokojnych, głębokich oddechów, przygotowujących Cię do pełnego skupienia uwagi i przeniesienia całej koncentracji na to ćwiczenie, w którym wszystkie czynności wyobrażać sobie będziesz z perspektywy pierwszoosobowej, z perspektywy samego siebie.
Skuteczność treningu podnosi stan ogólnego odprężenia i relaksu, który można osiągnąć poprzez koncentrację na oddechu. Dlatego już teraz skup się na swoim oddechu. Oddychasz wolno, spokojnie, miarowo. Przy wdechu nosem czujesz chłód wciąganego powietrza. Przy wydechu czujesz jego ciepło. Poczuj, jak przy każdym wdechu Twój brzuch delikatnie unosi się, a powietrze wypełnia Twoje płuca. Wraz z wydechem Twój brzuch powoli opada. Obserwujesz swój oddech i wypełniasz się przy tym spokojem. Trening wyobrażeniowy może być dla Ciebie mentalnym odprężeniem, a stan relaksu rosnący wraz z koncentracją na oddechu zwiększa efektywność treningu. Możesz doświadczać i czuć rytm swojego oddechu, co oznacza, że podświadomie zaczynasz się coraz bardziej relaksować.
A jeśli twoje oczy nie są jeszcze zamknięte, to możesz zamknąć je teraz. Pogłębiasz stan odprężenia, a dalej, wsłuchując się w swoje ciało, możesz też zarejestrować pewne doznania pod powiekami, nawet gdy twoje oczy są zamknięte. W tym samym czasie możesz też mieć świadomość temperatury powietrza na skórze swojej twarzy. Nabierz teraz świadomości dokładnej pozycji swojego ciała w tym momencie. Kolejno przenieś świadomość na swoją prawą nogę. Od biodra przez udo, kolano, łydkę, stopę i aż po koniuszki jej palców. Lewą nogę od biodra przez udo, kolano, łydkę do stopy i aż po koniuszki jej palców. Teraz przenieś świadomość na prawą rękę. Od barku przez ramię, łokieć do dłoni i aż po koniuszki palców u dłoni. I lewą rękę od barku przez ramię, łokieć do dłoni i aż po koniuszki jej palców.
I obejmij świadomością całe swoje ciało, od głowy przez klatkę piersiową, brzuch, miednicę, aż po same stopy. Błogie uczucie odprężenia ogarnia całe Twoje ciało. Zastanów się, wykonanie jakiegoś ćwiczeń podczas rehabilitacji jest dla Ciebie największym wyzwaniem i chciałbyś wykonywać je sprawniej, z większą łatwością. Pomyśl o nim, przywołując w swoim ciele odczucia oddające dokładną pozycję Twojego ciała, poprzedzającą wykonanie tego ćwiczenia. A teraz, korzystając z wszelkich zasobów swojego kreatywnego umysłu, przypomnij sobie, jak czułeś się, kiedy byłeś w najlepszej fizycznej formie. Niech Twój twórczy umysł umożliwi to Tobie. I posiadając nieograniczone zasoby do kreowania stanów emocjonalnych i pozytywnych wrażeń, da Ci teraz możliwość przeniesienia się wszystkimi zmysłami w ten stan. Odczuwasz przypływ przyjemnej energii. Twój umysł budzi w sobie wszelką kreatywność i zdolności, byś mógł poczuć się w pełni sił, w dobrej kondycji fizycznej, w dobrym nastroju. Wyobraź sobie, jak przygotowujesz się do rozpoczęcia ćwiczenia i przyjmujesz właściwą pozycję. Jesteś gotów. Zaczynasz spokojnie.
Wyobrażasz sobie, jak z zaangażowaniem wykonujesz pierwsze powtórzenie. Śledzisz ruch zaangażowany w to ćwiczenie części swojego ciała. Centymetr po centymetrze. Czujesz przy tym pracę swoich mięśni i konkretne ruchy w wybranych stawach. Twój oddech synchronizuje się z wykonywanym ruchem. I dalej, w równym tempie, wykonujesz kolejne powtórzenia. Pomyśl teraz, które partie Twojego ciała i które mięśnie są najbardziej zaangażowane. Wszelkie odczucia pojawiające się w tej wizualizacji są zsynchronizowane z odczuciami w Twoim ciele, a dla mózgu tożsame z realnym ruchem. Jesteś w pełni zaangażowany w wizualizację i ćwiczysz dalej. Im bardziej angażujesz swój umysł w tą projekcję, tym więcej komórek mózgowych pobudzasz. Im więcej wyobrażonego ruchu przenosisz na swoje fizyczne ciało, tym skuteczniej stymulujesz swój układ nerwowo-mięśniowy. Celem tego ćwiczenia jest pobudzenie i stymulacja komórek mózgowych, nerwowych i mięśniowych, tak by sprawnie i z jak największą skutecznością przekazywały sobie informacje związane z ruchem. Wyobraź sobie wszystkie pracujące teraz mięśnie. Wyobraź sobie impulsy, które Twój mózg wysyła do mięśni.
Wyobraź sobie płynące z Twojego mózgu komunikaty, dające mięśniom sygnał do pracy. Wyobraź sobie, jak te impulsy stymulują Twoje mięśnie i wyzwalają w nich ruch właściwy dla wizualizowanego ćwiczenia. Odliczę od 1 do 10, licząc tym samym kolejne powtórzenia precyzyjnie wykonywanego ćwiczenia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pomyśl, jak wzmacnia się Twoje ciało dzięki temu ćwiczeniu. Pomyśl, jakie codzienne czynności będziesz mógł ze swobodą wykonać, kiedy już w pełni opanujesz to ćwiczenie. I wyobraź sobie teraz, jak z łatwością wykonujesz wybrane czynności, szczegółowo odtwarzając przy tym każdy detal towarzyszącego im ruchu.
Twoje ruchy są w pełni świadome i precyzyjne. Widząc korzyści czekające na Ciebie za zaangażowanie w program rehabilitacji, rośnie w Tobie motywacja do ćwiczeń na rzecz poprawy zdrowia. Dbasz o swoje ciało, dbasz o swoje zdrowie i wierzysz w niezwykłe zdolności regeneracyjne swojego ciała. I teraz wróć świadomością do tu i teraz. Wewnętrzne pokłady motywacji zostają z Tobą i napędzać Cię będą do efektywnych działań w kierunku zdrowia, na które w pełni zasługujesz. Otwórz oczy. Jesteś wypoczęty, zmotywowany i gotowy do działania.